Cześć wszystkim w nowym odcinku A-Gora Num, znanym także na Allegro A G N, ze względu na ograniczenia znakowe w nazwach produktów na Allegro. Także też możecie nas znaleźć przez wpisując A G N w Allegro. A dzisiejszy odcinek w końcu się za niego zabrałem, gdyż nie miałem za bardzo czasu na to, gdyż każdy wie, kto prowadzi działalność, że oprócz tego, że jest sprzedaż, to jest też księgowość i inne pierdoły, którymi musi się zajmować. Dzisiejszy odcinek zostanie podzielony na dwie części. Pierwszą część to przedstawienie naszych produktów, oczywiście sztampowe yy, ołóweczki Le Crayon Andre. Wiecie, że jesteśmy jedynym przedstawicielem oficjalnym na terenie Polski tej firmy. A płyny i inne, inne rzeczy. Także przedstawię Wam produkty. Doszły parę nowości. Zaczniemy od tych ołóweczków. Od Le Crayon Andre. Jest to nowy zestaw, trzy sztuki ołówków. Są one dostępne na razie na Allegro, ale w dniu dzisiejszym jeszcze je włożymy na nasz sklep agoranum kropka p l, a myślnik goranum kropka p l. Zestaw ten składa się z trzech sztuk ołówków. Pierwszy ołówek jest to znany Wam ołówek z włókna szklanego, bardzo przydatny do twardych a zabrudzeń. Korzystam z niego dużo. Drugim ołówkiem jest bardzo lubiany też i wykorzystywane często włókno szklane, włókno stalowe, przepraszam, włókno stalowe o dwóch końcówkach. I ostatnim nowym produktem jest tak przeze mnie nazwana igiełka. Jest to bardzo przydatne, ale niebezpieczne urządzenie, przyrząd, bardzo niebezpieczny przyrząd, gdyż można nim bardzo łatwo zarysować czyszczony obiekt, ale bardzo się przydaje przy czyszczeniu wgłębień, przy tytulaturach, przy datach, przy portretach. No ale trzeba uważać, jest to wykończeniówka. Ja zawsze korzystając z tego, z tego produktu wykorzystuję też lupkę. No to jest trójeczka.
Kolejna jest czwóreczka. Standardowa czwóreczka. Dużo osób już ją zna. Skalpelik. Dwa ołówki, jeden gruby, drugi cienki do czyszczenia. No i włókno szklane z podwójną końcówką. Piąteczka. Też już mamy ją w ofercie trochę. To jest szósteczka, przepraszam. Piąteczka. Mamy już chwilę ją w ofercie. Macie tam włókno szklane, stalowe, dwa ołóweczki, ten specjalna mieszanka, no i skalpelik. No i nowy, taki już ultimate zestaw, zestaw sześciu sztuk. Wchodzi standardowa piątka, jednak wchodzi tutaj ta igiełka. Wczoraj ją czyściłem, powiem Wam, bardzo jestem zadowolony, ale tak jak mówię, trzeba uważać. Kolejne produkty są to płyny Le Crayon Andre, The Restaurator. Podpisujemy się, mamy zgodę na wykorzystanie na naszych produktach A-Gora Num. Mamy zgodę wykorzystania nazwy Le Crayon Andre, gdyż jest to ten sam skład płynu, co w przypadku płynów Le Crayon Andre, tylko ze względów logistycznych jest producentowi trudno wysłać je do Polski, dlatego mamy pozwolenie, żeby jako przedstawiciel je produkować. Jest to płyn do czyszczenia osadu na monetach brązowych, miedzianych, niklowych. Ja osobiście unikam korzystania z płynów, a gdyż każda chemia, chemia wpływa na yy, czyszczony obiekt w jakiś tam sposób, dlatego to jest dla mnie yy, już użycie tych płynów, tego szczególnie płynu, no to już jest ostateczność. Zazwyczaj czyszczę monety nie moczone w niczym, po prostu tak jak leci. A niektórzy pewno powiedzą, że nasze płyny są słabe, e, słabsze niż inne oferowane na rynku. Jest to spowodowane tym, że nie chodzi o to, żeby wrzucić monetę do kwasu czy często wykorzystywanego perhydrolu i wyciągnąć za parę minut ogryzek. Chodzi o to, Jeżeli chodzi o czyszczenie takich przedmiotów, są to przedmioty wiekowe, nieczęsto leżące w ziemi przez setki lat. Nie chodzi o to, żeby je zniszczyć, ale żeby je wyczyścić. Dlatego e, rozumiem, że niektórzy mogą mieć zdanie takie, że jest za słaby, że jest cierpliwość wymagana. No niestety, jak moneta leżała dwa tysiące lat w ziemi, czy tam pięćset, czy trzysta, no to jeżeli poleży w tym płynie kolejne trzydzieści sześć godzin czy dwanaście godzin, no to, no to trzeba uzbroić się w cierpliwość, bo w parę minut nie wybudowano Krakowa i, i no niestety. To jest jeden płyn. Drugi to jest płyn, to jest nadal przesyłany do nas od producenta. Jest to płyn do sreberek. Też używamy bardzo z głową, nie na haja. Rzucamy monetkę, zalewamy tym płynikiem na dwadzieścia minut. Później można wacikiem ją doczyścić. Tak samo używam w ostateczności. Kolejny to jest nowy produkt. Poza granicami Polski jest bardzo znany producent, sprzedaje go już od wielu lat. My nazwaliśmy ten produkt dekonserwator. Jest to płyn na bazie paraloidu do konserwacji wyczyszczonych przedmiotów. Są dwa różne szkoły. Jeden to jest paraloid, a drugi to jest wosk mikrokrystaliczny, który też mamy w ofercie. Otworzę właśnie w tym, tego wosku jest pięćdziesiąt miligramów, ale ja z niego korzystam już od dobrego roku, a monetek nim zakonserwowałem setki. Także to jest wybór, czy mikrokrystaliczny, czy, czy właśnie ten płyn na bazie paraloidu. Są dwie szkoły, ja używam dwóch szkół. Niektórzy mówią, że wosk jest gorszy, gdyż nie dopuszcza powietrza i tak dalej. To już jest wasz wybór. Kolejne pierdółki. Takie coś sprowadziliśmy z Chin. Wiem, że to może w Chinach kosztuje siedem złotych, my sprzedajemy za dwanaście, no ale naczekać się trzeba na przesyłkę z Chin po pierwsze, po drugie musimy zapłacić cło. Wiecie, jak teraz wprowadzili te dziwne cła nawet na produkty z Chin, V A T i tak dalej. No, my sprzedajemy po dwanaście złotych. Bardzo przydatna rzecz. Macie dziesięć listków. To jest papier ścierny, drobny. Przy czyszczeniu monet Bardzo ważne jest naszymi ołówkami, żeby ta końcówka była ostra. Taki tip. I dlatego korzystam sobie z tego do zrobienia właśnie tego, tej końcówki ostrej. Gdyż jak jest wy-, końcówka zaokrąglona, no to nic z tym nie zrobicie. Tutaj macie pięć sztuk zamiennych wkładów do tych ołóweczków z włókna szklanego. One się najszybciej ścierają. Bardzo przydatne, dużo się nimi operuje, dlatego szybko się ścierają, dlatego żeby nie płacić za taki ołówek kolejne dwadzieścia parę złotych, no to wkładziki bardzo łatwo wchodzą, fajnie, fajnie to wszystko działa. Strugaczka nasza firmowa. Do każdego zestawiku takich trzy czy sześć dokładamy taką strugaweczkę. Czasami ich nie mamy, gdyż jest to produkt, można powiedzieć, deficytowy. Czasami mamy, czasami nie mamy. Jeżeli nie mamy, no to przepraszamy, ale no niestety, no wiecie jak jest z logistyką i czasami są, czasami nie. Jak są, to próbujemy je, dokła-, do, dokładamy je do każdego zestawu. Także co ja robię? Najpierw ostrzę tym strugaczką ołóweczek, a później dopracowywuję końcóweczkę tym. Lupka przydatna bardzo, fajnie się rozkłada. pięć, tutaj macie pięć, całość, tutaj macie dziesięć, jedenaście, powiększenie. Fajnie się rozkłada, fajnie się ten. Można nią pracować nad monetką. Ja w szczególności używając tej nowej igiełki, o tej igiełki, korzystam z tej lupki, gdyż jest ważna precyzja, żeby nie zarysować e, czyszczonego przedmiotu. Z tą lupką można ją załadować bateriami, wiecie, baterie są drogie, także szybko ten, e, szybko też się wykorzystują. Także ja kupiłem sobie na Allegro taką małą końcóweczkę, przejściówkę, bo do każdej lampki dochodzi kabelek, przejścióweczkę, cyk, do telefonu. Ta przejścióweczka kosztuje chyba parę złotych. Do telefonu, do lampki i macie fajną lampkę z oświetleniem, bardzo przydatna. W następnym tygodniu będziemy mieli podstawki fajne tutaj, żeby wsadzić w to miejsce i w tą podstaweczkę wkładamy monetę, że nie będzie Wam latać po wszystkim, jak będziecie czyścić. Także przepraszam, to moje psy szczekają. Także Dzięki serdeczne i zapraszam na drugą część, podczas której pokażę, jak się czyści monety naszymi, naszymi produktami. Dzięki. Ok, druga część naszej, naszego e, filmiku. Teraz Wam pokażę, jak to wszystko działa. W miejscach, gdzie będę czyścił monetę, będę przyspieszał, żebyście nie musieli e, tracić niepotrzebnie czasu patrząc ten. Tutaj mamy e, monety rzymskie. Są to monetki wylicytowane na e, aukcji e, zachodniej. Wszystkie monety, które posiadam, które czyszczę, pochodzą z legalnych źródeł. Są to domy aukcyjne zachodnie, eBay i tak dalej. Monety takie można zakupić w cenach od piętnastu do trzydziestu złotych. No wyglądają jak wyglądają. Widać. Trzeba zwracać uwagę, jak kupujecie, czy widać pod tym brudem te szczegóły. No bo to jest ważne, bo jak jest złom, no to jest złom, nie? Także przedstawię Wam na podstawie jednej monetki, jak monety te działają. Tutaj mam takiego, zbliżę trochę, Diok, yy, Dioklecjan chyba, Antoninian. Popularna monetka. Tutaj już ją troszeczkę zacząłem czyścić. Pokażę Wam, jak ja to robię, żeby nie narobić szkód i od razu zaprezentować Wam, jak to wszystko działa. Dobra, to my się zajmiemy tą monetką, resztę monetek odkładamy na bok. Sprzęcik gotowy. Przybliżę Wam, spróbuję najpierw zobaczę, jakie jest najlepsze przybliżenie. Ok. Dobra, no to się bierzemy za robotę. Najpierw spróbujemy. Aha, monetka nie była niczym moczona. Tak jak przyszła do mnie, tak ją mam i tak ją prezentuję. Tak jak powiedziałem, nie lubię chemii, nie stosuję, jak nie potrzeba. Poczekajcie, troszkę światło tutaj lepiej dam. Przybliżymy jeszcze troszeczkę. No i co? Lecimy. Najpierw tym. Zobaczcie, jak fajnie schodzi brud. Bez moczenia w żadnym dziwnych wynalazkach chemicznych. No nie powiem, czasami jest wymagane. Trzeba zastosować trochę chemii. No ale ja tego unikam. Robię to w ostateczności. Jak widzę, że brud nie schodzi samoistnie, no to wtedy zaczynam moczenie. A tak to raczej tego unikam.
Wiecie, ja wcale tego delikatnie nie robię, jak w, podczas wcześniejszych filmików. Ja yy, no staram się nie uszkodzić, ale wiem, że te ołówki nie uszkadzają tych moneci, yy, tej powierzchni, także no, no nie robię jakichś tam cacań z tą monetą. Dopiero jak przyjdzie czas na igiełkę, czy tam jak skalpel, no to już jest metal, także włókno szklane. Zobaczcie. Coraz lepiej to wygląda. Teraz spróbujemy te dziurasy wyczyścić. Tak jak mówię, tam gdzie będę musiał igiełkę, gdzie ten ołówek nie dochodzi, czy jest za twarde, zawsze można się przerzucić na włókno szklane. Włókno szklane też jest, tylko włókno szklane, no to już jest gruby kaliber i możecie podrapać czyszczony przedmiot. Dobra, ja teraz przyspieszę, żebyście nie musieli słuchać mnie.
Salve. Salve. Minus margin ibis proxima laniena. Uh. Ibis proxima laniena. Uh. Vita recte. Utrum in dextrum Ancestrum Recte, recte. Oh, recte. Tibi gratias, tibi gratias. Oh, oh, oh. Unde venis? Mediolanium. Mediolanium, ah. Perge, perge, vale. Tibi gratias, vale, vale. Vivamus la Lesbia atque amemus. Rumoresque senum severiorum. Omnes unius aestimemus assis. Soles occidere tridire
No i widzicie, tak wygląda po wyczyszczeniu monetka. Fajnie wyszło. Długo mi to nie zajęło, filmik nagrywam trzynaście minut. Dobra, spróbujemy teraz. Nie wiem, czy mi się uda to nagrać. Widzicie, z lupką podłączymy do światełka. Włączymy lampkę. Nie wiem, czy to wyjdzie w ogóle. Ciężko mi trochę pracować, gdyż mam tutaj telefon i lampę. Widzicie te zagłębienia? I wtedy wchodzi nasza igiełka. Trzeba bardzo być delikatnym, żeby nie porysować. Fajna ta igiełka jest, bo to jest taka odpowiedź. Dużo osób czyści igłą zwykłą, kombinują jakieś korki z wina i tak dalej. Tutaj macie narzędzie już gotowe. Jest to bardzo ostre, także trzeba uważać przy czyszczeniu. Widzicie, tu wszystko jest do wyczyszczenia, to wszystko można upiększyć, wydrapać te. Dobra.
Jestem z powrotem z wami. Nie powiem, umęczyłem się troszkę. Tak wygląda monetka. Zobaczcie na moje paluchy. Nikt nie powiedział, że to jest łatwe i przyjemne. Kto chce łatwo i przyjemnie, to niestety nie tędy droga. Teraz wam pokażę, co ja robię z woskiem. Biorę wosk, drapię trochę tą monetę, nakładam ten wosk, dokładnie rozsmarowywuję. Widzicie, ile schodzi wosku na monetę, także nie jest to dużo. Także pięćdziesiąt gramów będzie dla Was wystarczało bardzo długo. Trochę mam brudne miejsce. Zobaczcie, tutaj widać prześwity. Niby jestem doświadczony, ale czasami za bardzo człowiek się stara i może trochę patyny zetrzeć, ale to się nic nie dzieje, ta patyna ściemnieje z czasem. O, teraz robimy tak.
Olek, a ty ile zjesz? Trzy czy cztery, czy więcej?
E, także teraz zostawiamy tą monetkę na jakieś piętnaście minut i do Was wrócę za piętnaście minut, dobra? I pokażę, co będzie. Ok, posprzątałem trochę. To jest ta monetka, którą wsadziłem, którą oblekłem tym woskiem. Minęło piętnaście minut. Teraz biorę szmatkę. Ja korzystam ze szmatek Leuchtturma. Leuchtturma. A, ciężko to wymówić. A, są całkiem drogie, bo taka szmatka kosztuje dwadzieścia złotych, no ale jest specjalnie zrobiona ten do monetek. Dobra. E, no i co? I wycieramy wosk. Zobaczymy, jak to wyjdzie. piętnaście minut wystarczy, żeby ten wosk się wchłonął w tą monetkę. No nie powiem, umęczyłem się z tą monetką z dwie godziny, no ale jestem bardzo zadowolony z efektu. Myślę, że z monetki, za którą zapłaciłem około trzydziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu złotych, no na Allegro taka monetka pójdzie za stówkę lekko. Także jestem zadowolony. Ręce mnie bolą, nie powiem.
No bo to jest dużo pracy i cierpliwości. Jak ktoś nie ma z Was cierpliwości, chyba już wspominałem, nie bierzcie się za to, bo to są to są monety, które mają te swoje lata. Szkoda, jak ktoś się nie zna, żeby zniszczyć. Zobaczcie. Druga strona. Piękne detale. Ja jestem bardzo zadowolony. Jest to no super, super wyszło. No, genialna. Piękna moneta. Warto około stówki, także naprawdę w tym momencie odkryliśmy na nowo historię. Wyobraźcie sobie, że ktoś tą monetą kiedyś za chlebek płacił, a my ją doprowadziliśmy do stanu, jakby wyszła niedawno z mennicy. Pięknie. Super, dzięki. Na razie, trzymajcie się.